Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Podstawy trapezu równoramiennego mają długości cztery centymetry i dwadzieścia centymetrów, a jego wysokość ma długość sześć centymetrów. Oblicz obwód tego trapezu. Mamy tutaj trapez równoramienny, no to rysunek pomocniczy. Krótsza podstawa, dłuższa podstawa, jedno ramię, drugie ramię. Podstawy trapezu równoramiennego mają długości cztery centymetry, dwadzieścia centymetrów, a jego wysokość ma sześć centymetrów. Oblicz obwód tego w trapezu. Ok. Opuszczamy sobie teraz drugą taką wysokość. Ten odcinek ma taką samą długość co ten. Czyli tutaj mamy cztery. Cały ma dwadzieścia. No to jak my tutaj sobie zrobimy dwadzieścia, odjąć te cztery, jak my to podzielimy na te dwa fragmenty, to nam wychodzi, że te fragmenty mają po osiem centymetrów. Tutaj również jest kąt prosty. Możemy wyliczać ramiona z tego trójkąta prostokątnego. Twierdzenie Pitagorasa. A kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat. sześć do drugiej, osiem do drugiej, c kwadrat. trzydzieści sześć, sześćdziesiąt cztery, c kwadrat. sto, c kwadrat. Pierwiastkujemy i odwracamy. Pierwiastek ze stu to dziesięć, czyli c to dziesięć. Możemy liczyć obwód tego trapezu.
dziesięć, cztery, dziesięć, dwadzieścia. Łącznie czterdzieści cztery centymetry. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zostawcie suba i no i już.